Siemanko, witam Was na kanale Fishing Show, a dzisiaj dla odmiany pokażę Wam, co trzymam w swojej skrzynce feederowej. Ok, może zacznijmy od tego, jaka to jest skrzynka. Jest to skrzynka firmy Tandem Baits. Jest to T-Box tak zwany, T-Box średni. On był kupiony w zestawie, więc miał sześć takich różnych pudełeczek z różną konfiguracją przegród. Koszt takiego pudełka mnie chyba wyniósł coś koło czterdziestu czy tam pięćdziesięciu złotych, ale jest to pudełko według mnie trwałe, mam to czwarty sezon, nic się z tym nie dzieje, zawias dalej się fajnie trzyma. Jeżeli nie podoba Wam się kolor zielony, to to pudełko w swojej ofercie ma jeszcze firma na przykład Winner, czyli submarka Tandem Baitsa. Tam jest kolor czerwony, taki dosyć mocno czerwony. Ma to firma Flagman ukraińska, tam jest kolor niebieski. A jeżeli ktoś nie chce Tandem Baitsa, bo się zraził, to to samo pudełko ma firma Mikado, ma firma Mistral, bardzo podobne ma firma Fox, tylko cztery razy droższe. Co, może przejdźmy do zawartości. Posłużę się tutaj tym jednym z małych moich pudełek, bo nie używam, tak naprawdę używam tylko trzy, dwa w karpiowym moim pudełku i jedno tutaj. Tak to się prezentuje, tak się prezentuje całość. Jak widzicie, ja to mam w takiej konfiguracji zrobione. Tych przegródek jest oczywiście chyba jeszcze z jedna i tutaj są ze trzy, takie mniejsze. Jak widzicie, są to takie ząbki. No nie trzyma się to jakoś bardzo mocno, ale nie wypada, nie, więc nie ma z tym żadnego problemu. Ja sobie to tak rozwiązałem. Tutaj mam jedną dłuższą przegrodę i trzy takie yy, bardziej szersze. Więc co, tutaj trzymam na przykład haki zapasowe. Jakbym na przykład zapomniał pudełka z przyponami mojego guru, yy, no to tutaj mam takie haczyki, one mają ze trzy sezony spokojnie, jak nie więcej. Ostatnio używałem tylko swoich, no ale no lepiej trzymać, bo jak zapomnę, to lepiej mieć. Yy, tutaj dalej mam koszyki, różne, różniste. Może wyjmę i pokażę Wam, jak to tu wygląda, jakie dokładnie mam. Tu mam na przykład Prestonika z systemem I C S, czyli z tym Interchange System z wymianą. To jest ten Dura Banjo chyba, czy coś takiego. Tu mam Mikado, taki ten ciężki, duży, karpiowy. Tu mam Mikado mały, kiedyś go chyba znalazłem nad wodą. Też bardzo spoko, tylko ma jeden mankament, to ten krętlik, ale to można z łatwością wymienić na ten z szybko złączką. Tu mam Guru, na wiosnę go używam. Small już trochę przeszedł, no ale dalej się nie urwał, połamane ma te trochę żeberka. Ja do niego tylko dokupiłem ten, tą wymienną gumkę z agrafką do szybkiej wymiany przyponów. No i na razie nic się z nią nie dzieje. No na wiosnę nie łapię jakichś dużych ryb, bo kiedyś się bardzo zraziłem do tych gum. No ja jednak jestem bardziej za łowieniem inline niż na gumkę, no bo to nie jest aż tak wytrzymałe jak żyłka, ale na wiosnę myślę, że jest to ok.
Tu mam chyba naj-, moje najbardziej ulubione koszyki. Preston, e, Flat Method Feeder, e, trzydzieści gramów, large. Mam jeszcze extra large i small. E, nieużywane, powiem Wam szczerze, leży zamknięta. E, I ta foremka do małych, do małych i do dużych, i do tych bardzo dużych. I nie wiem, czemu tego nie używam. Więc to jest mój ulubiony. I tutaj mam takie kombinacje alpejskie, to widzieliście u mnie na filmiku. E, pod woreczki P V A. Tu mam akurat zrobiony z E S P. Tu mam z Mikado. No nie ma tej gumki, powiem szczerze, gubi mi się to bardzo często. I z Prestona piętnaście gramów, one są z zanęty. I tak to wygląda. Dlaczego ta przegródka jest taka duża? No bo jednak koszyków mam najwięcej. I mam spławik, y, do pellet wagglera sześciogramowy. Raz powiem szczerze, łowiłem na tą metodę, ba-, bardzo mi się podoba, muszę ją w tym sezonie też jeszcze trochę na nią połowić. Ale przestałem, bo zepsuła mi się wtedy na rybach proca, a proca bez pellet wagglera, a przepraszam, pellet waggler bez procy to nie istnieje absolutnie. Więc mam taki jeden. Co dalej, jeśli może przechodzę dalej do koszyków. Tutaj mam dalej koszyki, tylko tutaj mam koszyki, y, albo na robaki, no albo takie trochę inne. Tu mam na przykład pellet feeder swego czasu. Bardzo lubiłem łowić na pellet feedera. Teraz jakoś już mniej. Najbardziej lubię te pellet feedery Drenana, niestety złączka mi się zgubiła. A tak jak mówię, bardzo lubię na nie łowić, więc zobaczcie, jak już jest starty tutaj mm, ten ołów na dole, ten kolor. To jest czterdziestogramowy large. Swego czasu było tak, że łowiłem, chyba jeszcze wtedy nie, łowi-, nie, nie miałem kanału, łowiłem jedną wędką na zwykłą metodę, drugą na pellet feedera i na zanętę, i na pellet, i super mi się to sprawdzało, naprawdę. Bardzo lubię ten sposób. Mm, Tu mam duży koszyk I C z Prestona do nęcenia. No wiecie, o co chodzi. Nęcimy sobie tym koszyczkiem, później zakładamy ten i ten łowimy. To tylko w sumie do tego celu był ten koszyk zakupiony. Yy, wtedy jak kupowałem, to był największy, teraz chyba są jeszcze większe do nęcenia z tym I C S-em. Jak będę zamawiał, to na pewno sobie kupię. Do robaków też koszyk bardzo stary już mój. Nie wiem, ile go już mam. Trochę się nawet tutaj można zobaczyć połamał, ale dalej spełnia swoją rolę. To chyba zestaw właśnie jest na ten koszyk złowiłem karpia na siczkach. I najzwyklejszy taki. No muszę sobie tutaj chyba wsadzić jeszcze z jeden czy tam ze dwa takie koszyki. Powinienem chyba gdzieś mieć jeszcze w swoich zapasach. Jeżeli chodzi o koszyki, to tyle. Jak na federowca, jeśli mogę się tak w ogóle nazwać, no to nie jest, jak widzicie, za dużo. Ale powiem szczerze, swego czasu w ogóle nie zerwałem koszyków. W ostatnim sezonie, mimo że mało byłem na rybach, to chyba nie zło-, nie zerwałem ani jednego. E, druga taka przegródka. Tu mam dwie linki i tu mam tak plecionkę, e, jakbym potrzebował jakiegoś mocniejszego przyponu, bo tak to łowię na przypony z żyłki zero dwadzieścia. A to tej żyłki nie noszę z sobą, nie chcę, żeby się zniszczyła przez słońce, to po pierwsze, a po drugie mam ze sobą inne przypony z żyłki, a nie, na pewno nie będzie tak, że nagle jednego wyjazdu zerwę trzydzieści przyponów i będę musiał e, wiązać z powodu deficytu. Więc tu mam zero, zero dwanaście, więc jakby potrzebował mocniejsze, no to to noszę ze sobą. To jest zero dziesięć żyłka, ale to wożę tylko dlatego, aby przeciągnąć stopery na przykład przez plecionkę, bo inaczej no to ciężko idzie. Co dalej? Tutaj mam, kiedyś kupiłem ciężarki Guru Inline. One też pasują do tego systemu X-Safe stąd. Parę razy próbowałem na to łowić. To się nazywa Pellet Bomb chyba, łowienie na, łowienie na tą metodę, ale jakoś mi to nie podpasowało. A próbowałem, powiem szczerze, dwa trzy razy. Tu mam jeszcze zapasową gumkę do tych podajników. Pellet Cone z Guru. Też powiem szczerze, że chyba nic na to nie złowiłem. Łowiłem na to już ze dwa trzy razy i jakoś mi się nie udało. Takie wykrojniki, to nawet dobre będzie do wykrojników z chleba, no kiedyś kupiłem. I tu mam dosyć sporo, bo jak jeszcze Preston przez chwilę był normalną firmą i nie dziadział, to dodawał na przykład dwa, dwie takie rurki do swoich koszyków. Tu mam jeszcze jeden z Guru, zapasowe te takie czopki, bo nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie, na początku jak weszły te podajniki z tego materiału, chyba to się nazywa materiał Dura, to Preston nie dość, że dodawał, a może mam, zaraz wam pokażę. O, jestem. Jak widzicie, mam jeszcze z okresu, kiedy Preston nie był dziadem, dodawał dłuższą rurkę do swoich koszyków i nawet łącznik. Teraz z tego co wiem, nie ma ani dłuższej rurki, ani łącznika. Cena ta sama. No niestety monopolizacja, jak ktoś coś zrobi dobrego, no to koniec. Wiem, że teraz Mikado zrobiło ten system. Ściągnęło od Prestona, ale mam nadzieję, że też będzie w miarę spoko. No i co, ostatnia przegródka, jak widzicie, nie noszę dużo sprzętu feederowego. Eee, wiadomo, mam jeszcze inne pudełeczko z Guru, e, z Ewy, na takie różne nożyczki, igły, szydełka i tak dalej. To też bez tego ani rusz, jeśli chodzi o metodę. Tu mam taki zestaw i tak, mam gumki Drenana, najmniejsze, te mikro, bardzo dobre, bardzo dobrze się rozciągają, bardzo, bardzo wytrzymałe. Potrafię na przykład haczyk się już stępić, ja sobie odcinam gumkę, zostawiam, biorę do następnego przyponu. Tu mamy push stopy z Mikado, dwa złote, śmieszna cena w porównaniu do Drenana. Absolutnie takie same, naprawdę nie, nie musicie kupować Drenana, tylko wystarczy Mikado. Mikado ma mnóstwo kolorów, brązowe, żółte, przezroczyste, chyba jeszcze jakiś zielony jest. Co dalej? Tu mam haczyki Kamasany. No noszę właśnie tą paczkę jedną, tak samo jak i te gumki. W razie czego jakbym naprawdę potrzebował mocniejszego przyponu, a nie chcę się okazać, że po prostu na rybę będę tracił rybę za rybą. Więc noszę to i dlatego właśnie paczuszkę haczyków, kamasanki.
B dziewięćset jedenaście bardzo znane, to są jeszcze te wzmacniane, nie używałem ich nigdy. Quick Change Beady, jak chcę na przelotowo łowić. To jest super sprawa, powiem Wam szczerze. Na to jak łowię, to łowię największą rybę na łowisku tego dnia i w ogóle sezonu bardzo często. Stosuję taką mieszankę, że na gumeczkę, wtedy nie na tą małą niestety, na tą małą raczej to nie przejdzie, ale na tą, na tą większą, nie wiem, chyba tu mam, a nie, nie mam, nie mam. Wiem, że mam jeszcze te large. Zakładam kulkę i tak naprawdę jako stoperem na gumce jest ten robak. On jest półpływający niby o zapachu ananasa, no ananasem nie pachnie. Półpływający jest, bo rzeczywiście pływa bez żadnego obciążenia i super to taką zwykłą kulkę nie waftersa, tylko taką tonącą pozycjonuje i to naprawdę bardzo fajny efekt jest. To chyba karpia dziesięciokilowego swojego największego złowiłem na wodnym Eldorado, z wodnego Eldorado największego właśnie na tą kombinację. Tu mam takie dłuższe haki z Drenana, to są trzydzieści centymetrów chyba, nawet nie wiem. Tak, e, dwunastki, czyli najbardziej klasyczne z gumką, to jest do, kupowałem z myślą o tym, używam je do pellet wagglera, e, albo na Mazurach je używałem też, żeby łowić na jakieś kulki, tam co mi leszcze na to nawet brały. I tu takie klasyczne haki e, na robaki. Nie lubię takich haków wiązać, powiem szczerze, bardzo za grube paluchy mam i ciężko mi się trzyma taki, taki haczyk. No nie wiem, no wolę takie coś kupować. I ostatnia rzecz, tu mam to pudełeczko z maksymalną ilością przegródek. No i tutaj jak widzicie mamy te quick chyba snapy, ale to też jest z AliExpress, to nie są te oryginalne. Malutkie krętliczki też do zwykłej gruntówki. Tutaj takie quick change beady, mm, rurki, ulepszony zestaw feederowy, chyba najlepiej oglądany film na kanale. Właśnie stosuję coś takiego, na Mazurach też to stosuję, to jest super, bo to się nie plącze w ogóle. Tu mam do Prestonów łączniki i takie ciężarki małe zakładam. Ostatnio zacząłem to robić na żyłkę, pokazywałem to Wam w filmie, ostatnim filmie z tamtego sezonu, gdzie byłem na łowisku Czarna Kolonia. Co dalej? Tutaj mam tak, jakieś gumki, takie te nieoryginalne, nie pamiętam skąd one są. I stare haki, które już używane były, ale są dalej ostre razem z push stopami starszymi, które też są jeszcze dobre. Tutaj mam też bardzo ważną rzecz do zwykłej gruntówki, takie agraweczki Drenana i stopery, i zwykłe, i te Drenana Gripa Stops. Te Gripa Stops są naprawdę super, bo yy, Nawet na pellet waglera, jak widzicie, ten spławik e, swoje waży. I mówię tutaj nawet o grubszej żyłce, takiej zero dwadzieścia cztery, gdzie ten stoper ma się o co zaprzeć. Ja potrafiłem założyć cztery stopery czarne, e, te takie najzwyklejsze, które kosztują w Chinach złotówkę za sto sztuk. O to mi chodzi. I po prostu ściąga mi to niesamowicie. No to jest taka siła przy wyrzucie. On waży w sumie, jak widzicie, to jest spławik oznaczony jako sześć G, czyli sześć gramów. I to niemiłosiernie ściąga te, te przypony, a to jest jeden z lżejszych, yy, przepraszam, te y, stopery, a to jest jeden z lżejszych, więc y, naprawdę polecam zaopatrzyć się. Są droższe, rzeczywiście, bo chyba z siedem złotych na drapieżniku kosztuje pięć takich zestawów, ale to jak założycie, to to Wam się naprawdę trzyma. To tyle, jeśli chodzi o moją skrzynkę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak mówię, to jest wszystko, co zabieram sam na Feedera. Oprócz tego mam jeszcze dodatkowe pudełeczko z nożyczkami i tak dalej. Ale tu mam takie główne feederowe. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do innych filmów oraz na Face'a, na grupę. Siemanko.